Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj ze mną Maciek.
Siema.
Będziecie mieli filmik na początku, jak wjeżdżam tutaj punktualny, jak Big Man o ósmej, a Maciek przygotowuje tor, także jestem mu bardzo wdzięczny, bo naprawdę stanął na wysokości zadania, ja musiałem popakować sprzęty. Ale przechodząc do rzeczy, dzisiaj pokażemy klasynkę, klasykę gatunku, czyli Hatsana dziewięćdziesiąt, czyli jedną z e, tańszych, najtańszych e, wiatrówek, karabinków pneumatycznych. Pokażemy Krala Shadowa w pięć i pół z regulatorem. Jak się uda, to jeszcze Kometę Phoenix Star, która jest po takim podstawowym tuningu e, od Marcina. No i mamy jeszcze Hatsana sto dwadzieścia pięć na Vortexie, na gazramie. Zobaczymy, jak będzie strzelał z otwartych przyrządów na te dwadzieścia metrów i powiedzmy na sprężynie gazowej z lunetką dwadzieścia pięć metrów. Także zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o taką krótką puentę, o co nam chodzi z tymi Hatsanami. Kiedyś nagraliśmy z Maćkiem odcinek, gdzie był taki Janusz Nosacz przysłowiowy. Maciek przyszedł w masce i ktoś nam zarzucił, żeśmy się śmiali z Hatsanów. Nie o to chodzi, że się śmiejemy, tylko śmie- to było takie ironiczne w stosunku do ludzi, którzy twierdzą, że wiatrówka za trzysta czy za czterysta złotych, którą mają, jest jak gdyby najlepsza, tak? Lepsza od Air Armsów, od H W i tak dalej. No ale jak zaprasza się te osoby na zawody, to tak naprawdę nigdy nie przyjechały, nigdy nie pokazały tego skupienia, że ten Hatsan strzela lepiej od tych wszystkich topowych karabinków, bo nie jest to możliwe. My codziennie obcujemy z, ze sprzętem i wiemy mniej więcej, jak to strzela, że można trafić jedną sztukę lepszą, drugą gorszą, ale nigdy takiego czegoś e, najtańszego nie można porównywać do top. To tak jakbyśmy porównywali jakiegoś maluszka, e, powiedzmy do Mercedesa, tak? Więc no zawsze ta jakość to, to będzie przepaść, ale rozumiem fenomen Hatsana, na czym polega w Polsce fenomen Hatsana. Polega na tym, że jest to wiatrówka A, po pierwsze tania, na którą praktycznie każdego stać. Dwa, nie każdy ma wielkie aspiracje i ambicje, że musi nie wiadomo jak celnie e, strzelać, czyli są ludzie, którzy chcą mieć fan e, i Hatsan daje fan. Zadzwonił kiedyś do mnie taki klient i powiedział, że e, ma Hatsana na Vortexie, e, ponieważ daje mu te strzelanie i ten odgłos, te uderzenie, przyjemność i on uwielbia z tego strzelać, nieważne czy on trafia, czy nie trafia.
I ja ostatnio strzelając z Gazramu miałem to samo odczucie, że po prostu z tego się strzela fajnie. I dzisiaj dam Maćkowi postrzelać i myślę, że też mu się będzie podobać po prostu ten huk, ten hałas, ten trzask tego Hatsana, bo jest w tym przyjemność, a jeszcze jak trafia w miarę celnie i poprawnie, jest ok. Więc na pewno chodzi tu o zasobność portfela i w tej półce najtańszej, czyli gdzie wiatrówkę już można kupić za trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czy Hatsana dziewięćdziesiąt pięć za sześćset złotych i Hatsana sto dwadzieścia pięć za siedemset złotych na Vortexie, gdzie są też zwolennicy mocy i energetyki, bo sobie tam potrzebują podnieść, czy tam za granicą gdzieś polują w Anglii i tak dalej. To ja rozumiem, że wsadza sobie końcówkę, dopompowuje sobie e, sprężynę po prostu gazową Vortexa i może sobie zwiększać i zmniejszać energię. Więc jak za te pieniądze, no to tak naprawdę Hatsan nie ma konkurencji, bo patrząc wyżej troszeczkę na droższe wiatrówki Gamo, które są całe z plastiku i mają praktycznie wszystkie sprężyny gazowe, no to Hatsan, pomimo tego, że jest tańszy, wypada lepiej, bo tutaj ma, mamy większy, szeroki e, zakres możliwości i, i tuningowania, i ma drewniane kolby, i z tym wykonaniem nie jest najgorzej, a te wszystkie udziwnienia z tymi nowymi magazynkami, te za lekkie karabinki po dwa kilo plastikowe, jeszcze tam wsadzony gazram, to nie zdaje egzaminu. Więc rozumiem w tej półce cenowej po prostu fenomen Hatsana. I to tyle.
Także zaczynamy od Optima, tak?
Ta, no Optima by Hatsan.
Na Vortexie Shock Absorber System.
Tak, to jest...
Zobaczymy, ale już mi od razu lepiej jak trzyma Hatsana w ręce.
Jesteś...
Jest to, to tego mu nie, nie, to co, montujemy lunetę i testujemy, słuchajcie, to nie, nie ma co się rozwodzić.
Ta. Montujemy optyczkę i tyle. Dobra. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i naciąg każdego karabinka, ale w szczególności Hatsana, tutaj Wam coś pokażę.
Dobra.
Tutaj mamy tą dźwignię od spodu, która idzie dość daleko, jak łamiemy lufę. I trzeba uważać na palce, żeby nie trzymać gdzieś tutaj blisko palców, żeby sobie nie przyciąć. Pokażę, o co chodzi w praktyce. Otwieramy. O, widzicie? Cały ten mechanizm. Tutaj. O, troszkę, widzicie, pracuje. Słychać skrzypienie.
Myślę, że to żaby, ty.
Tak, o, idzie. I tu. Tu trzeba uważać, żeby gdzieś palca nie wsadzić, bo sobie możemy przyciąć. Czyli Maciek musi trzymać przy napinaniu gdzieś tutaj w tej okolicy. To na to, na to uczulam. Oddaję sprzęt. Śrut J S B cztery pięćdziesiąt dwa.
Nasmarowana, jak to Hatsan.
No i na początek oczywiście zerowanko, ale zamknął się dość przyjemnie.
Nie, tutaj nie ma problemu żadnego.
Bezpiecznik do siebie. O.
Aha.
Dobra.
Dobra, panie. To co, jedziemy
Jedziemy z zerowaniem i za chwilę krótki, szybki test na dwadzieścia pięć metrów. Uczulam, że Hatsan jest wyciągnięty prosto z pudełka, bez żadnych modów, bez żadnych modernizacji na gazramie. To jest ten, którego Wam mierzyłem ostatnio na chronografii, gdzie strzelał w okolicach dwieście trzydzieści osiem metrów na sekundę.
na trzydziestu metrach, ale
Tak, o to chodzi, żeby po prostu nie porównywać i nie pokazywać fikcji, że Hatsan za tam czterysta czy sześćset złotych jest lepszy od H W dziewięćdziesiąt siedem, bo nie ma takiej możliwości, ale w tym najtańszym budżecie jest firmą, no, marką przodującą, bo tu Turcja zawsze robiła dość, dość, dość fajne te karabinki tanie, jeżeli chodzi o tą półkę tego Hatsana.
tanie, tanie na pewno.
No jeżeli chodzi o Turcję, no to on, to w zasadzie tam gdzieś oglądałem filmiki z Turcji, to spełnia swoją rolę, tak jak idzie sobie tam Turek z Hatsanem sto dwadzieścia pięć, czy tam dziewięćdziesiątką, a jakąś tam kuropatwę czy coś.
Na gołębie tak, oni, oni mogą bez problemu.
No, tak, oni nie mają takich przepisów jak my, dokładnie restrykcyjnych.
Nie mają ograniczeń.
O, jak, jaki ładny kopniaczek, przyjemny.
Jak zapracował. Dobra, teraz jesteśmy w... Okej.
No i po prostu nie mają takich przepisów, więc nawet tam sobie z otwartymi przyrządami widziałem, latają, jakaś tam kuropatwa, bażant, cokolwiek.
Dobra. I to między osiedlami mieszkalnymi.
Tak, gdzieś tam mają ust-, tak.
Gołębie eliminują, żeby nie siedziały na tych parapetach, na balkonach.
Dokładnie. No mają ustawione pewnie gdzieś tam pod dwadzieścia dżuli, dwadzieścia pięć czasem, czasem trzydzieści, czy tam pięćdziesiąt pięć i pół nawet dopompują do tych czterdziestu dżuli, co nie jest potrzebne na, na małe szkodniki, bo Anglia to wszystko robi w szesnastu dżulach, w cztery i pół milimetra. Ale no, strzelają z otwartych, trafiają, jest to skuteczne, więc za tanie pieniądze bierze na, na plecy, idzie i, i nie przejmuje się też karabinkiem, no bo jest to, jest to tanie i proste i skuteczne, no.
Tanie. Dobra.
I działa. Więc tak, strzelamy z sto dwadzieścia pięć Hatsana z Gazramu, dwadzieścia pięć metrów, śród J S B cztery pięćdziesiąt dwa. No, <clears throat> nie było obiecująco, jeżeli chodzi o zerowanie, bo był siewnik po całej tarczy. Luneta jest dobra, bo jest nowa luneta. No więc zobaczymy, co, co teraz wyjdzie.
To wygląda punkt, w którym mierzyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. I to, to jesteśmy na stoliku, na poduszkach.
Czyli wielkość dłoni mniej więcej.
Także pięści, no pięści, no puszka od Red Bulla, czy jakaś taka mała.
Nie, mniej. Troszkę mniej, pięść.
No. A to jest dwadzieścia, mamy tutaj dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, sześć metrów, no także
Czyli w puszkę. No, czyli w puszkę od Red Bulla za każdym razem, ale jednak nie ma takiego skupionka.
no nie, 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 nie jest to karabinek do, do robienia skupienia.
E, no to stestujemy jeszcze dziewięćdziesiątkę szybko i pokażemy kometę od słonia po takim podstawowym tuningu bez ślizgów na prowadnicy.
Ja. O. I kometa to jest
Tak, i myślę, że kometa tutaj jednak pokaże klasę, nie? Maciej właśnie szykuje Hatsana dziewięćdziesiątkę, czy chyba najbardziej znany produkt na rynku od w zasadzie piętnastu lat, gdzie była to taka podstawowa wiatrówka, którą kupowali wszyscy praktycznie. Była w, jest w polimerze, jest w plastiku, jest lekka, jest, tak, jest poręczna i e, co dużo Waldek Hogan e, i Marcin w W S T Słoniu e, zrobili tych e, dziewięćdziesiątek, jeżeli chodzi o tuning, o wnętrze, tam dołożenie tłumika na lufę i tak dalej.
lżejsza. Jest zdecydowanie lżejsza.
I niektóre egzemplarze naprawdę, e, naprawdę fajnie pracowały i fajnie skupiały, bo jak za te pieniądze naprawdę dziewięćdziesiątkę można wziąć i można z nią pokombinować, ale pamiętajmy, że to jest dalej jedna z najtańszych wiatrówek. Można ją ucywilizować, ale nigdy nie będzie to karabinek pod zawody czy do nie wiadomo jakich skupień, ale do rekreacji jak najbardziej. I tutaj chcemy po prostu zweryfikować sto dwudziestkę piątkę, zobaczyć z Gazramu, z pudełka, która no, zrobiła gdzieś tam te skupienie na wielkość puszki od Red Bulla. I tą dziewięćdziesiątkę, jak dziewięćdziesiątka będzie pracować przy mniejszym kopniaku. I podkreślę, ta dziewięćdziesiątka to nie jest Gazram, to jest sprężyna właśnie zwykła z drutu klasyczna. I teraz zobaczymy przełożenie mniej więcej tych dwóch modeli, czyli sto dwudziestki piątki mocno kopiącej z ciężkim tłokiem na sprężynie Vortexa, na zwykłej sprężynie klasycznej Hatsana dziewięćdziesiąt. No i zobaczymy, co tak naprawdę tutaj lepiej będzie strzelało. Może się okazać, że Hatsan dziewięćdziesiąt wypadnie gorzej albo podobnie, więc no będziemy wiedzieli, że mniej więcej Hatsan ma tutaj problemy, jeżeli chodzi o wyciągnięcie prosto z pudełka. Jedziemy.
Jedziemy. Jedziemy tu. Vortex.
Pamiętajcie, że każdego Hatsana sto dwudziestkę piątkę czy tam dziewięćdziesiątkę, nawet jak popełnicie błąd i kupicie na Vortexie, no to możecie wywalić Vortexa, sprężynę gazową, wywala się.
I e, tak naprawdę e, można e, wsadzić sprężynę zwykłą, klasyczną z drutu, zrobić pełny tuning, e, na przykład u Marcina w firmie W S T Słoniu. No i w tym momencie macie już ucywilizowany karabinek na zwykłej sprężynie i nie ma problemu. Więc jeżeli nawet popełniliście błąd, możecie Vortexa zamienić na sprężynę zwykłą, klasyczną, co, co my oczywiście rekomendujemy. Ale w tarczy?
Chyba nie.
<laughs>
Słyszałeś, coś po krzakach poszło? Jeszcze raz. Nie, tutaj nie ma problemu. Pamiętam, myśmy kiedyś testowali na arenie osiemdziesiątkę czy coś.
To była dziewięćdziesiątka piątka.
Pamiętam, jak było ciężko, jak strzela.
Tak, chodziło wszystko topornie.
No to tutaj jest, <laughs> tu jest naprawdę wiele, wiele, wiele lepiej.
Teraz miodzio. Lepiej. No troszeczkę, tak jak mówię, poprawił się ten Hatsan jakościowo. Nawet widać to troszeczkę po tej oksydzie, że już nie jest taka obdrapana. Nie jest skorodowana przede wszystkim, bo to już nowe egzemplarze, nie jakieś tam zleżałe przychodzą. Także
Okej.
Hatsan dziewięćdziesiąt, sprężyna zwykła, klasyczna, nie gazram, sto dwa, e, dystans dwadzieścia pięć metrów, śrut ten sam, czyli J S B cztery pięćdziesiąt dwa.
Że tu było celowane raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden do góry, ale
No to ładnie, na dwadzieścia pięć metrów.
to taka nakrętka od koncentratu na dwadzieścia pięć metrów. No to już, to już, już jest.
Nawet mniej, nawet by tu P E T z coli się zmieścił.
No.
No taka nakrętka, nie?
Tu. No, tylko jeden ten.
No to tu już jest naprawdę tutaj.
No tutaj faktycznie. Może po cywilizowaniu coś z tego sprzętu będzie.
Tak, jeszcze, jeszcze jakby wiadomo, że trzeba opanować też yy, te składanie.
Składanie to wszystko, to, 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 to jak to strzela z P C P, a później na sprężynę się przenosi.
Tak, bo to za każdym razem inaczej z tego. Ale jest ok, ja sobie, ja sobie sam sprawdzę za chwilę e, pięć strzałów. W, w które mierzyłeś, mówisz?
No. Ja mierzyłem tutaj. Już później nie dozadywałem, żeby...
Tutaj, dobra, dobra. Podsumowując, jeżeli chodzi o Hatsana e, dziewięćdziesiątkę, no to po prostu wypadł lepiej na tarczy, tak jak widzieliście.
Zdecydowanie.
Nakrętka P E T w sumie na dwadzieścia pięć metrów, ale strasznie szarpie i strasznie kopie.
Także może... Może.
Bo jest lekki, a ma dość duże kopnięcie, więc rozumiem, że po ucywilizowaniu, jak ktoś zrobi w nim tuning i pracuje kulturalnie, że da się z niego lepsze zrobić skupienie niż teraz to, co było na tarczę, ale no, wiadomo, że nie można porównywać do karabinków z górnej półki, ale w kapselku pewnie na trzydzieści metrów po ucywilizowaniu się, się mieszczą.
Jest, jest szansa. Jest.
Nie? Jest, jest szansa. Także to tutaj przyznajemy bez bicia.
Dobra.
No i przed nami e, Kometa Phoenix Star czterysta.
Bardzo fajna. Fajnie zrobiona, leciutka.
Tak, z regulowaną baką. I to jest właśnie po podstawowym tuningu od razu e, od Marcina W S T Słonia.
Z krótką lufą.
One są już na stronie po, po tuningu, ale z tego co się orientuję, chyba nie została już e, żadna sztuka. No było ich mało, chyba tylko były dwie czy trzy te kometki. I ta jedna jest e, moja, też po tym podstawowym e, tuningu i tą jedną chcę sobie po prostu zostawić, ale myślę, że do dwóch, trzech tygodni powinny się, powinny się pokazać. No i mam też dobrą informację na temat e, A E A, bo mają być u nas, tak, A E A, we wtorek e, sprzęty, e, we wtorek wieczorem będą u nas, także już od przyszłego tygodnia będziemy realizować e, zamówienia do, do Państwa.
Ej, ej, tak? Do pracy. Cyk. O, pyk. Zdecydowanie. I mamy A.
Tak, do przodu.
A.
No i teraz musisz się wyzerować, bo tam po tym Hatsanie to nie, żebyś moją kamerę nie strzelił.
Tak. To zobaczymy, jak cykl strzału jest.
<laughs>
Ach, spust rewelacja. To, to teraz to, to, to jest zupełnie...
No. No mówiłem.
Widzę, gdzie jestem, panie. Zupełnie inna bajka.
No.
Dobra, zerujemy się i testujemy.
Przykleić ci te?
Wiesz co, przykleiłem wszystkie.
Możemy cykl strzału pracy na spuście. Coś tam robi?
No jest, wiem, w którym rogu jestem. Także jest są. O, to sama dziura.
No. Jak jest wytłumiona, ona jest tak troszkę też wytłumiona, dzięki temu tłumikowi ma już taki bardziej basowy, nie? Dźwięk.
Fajny dźwięk. Tak.
No, no i fajnie pracuje kometka.
Dobra, jeszcze jedną puszczę. Jest ładna, wizualnie jest ładna. Ta lufa też z tym tłumikiem robi
O.
robotę. Jak tobie mi się dobrze trzyma.
Troszeczkę. Okej.
Dobra, zobaczymy, gdzie tam.
Czapka.
Pamiętaj o tym,
A, że w lewo muszę zostawić.
żeby ją w, no.
Dobra, ja sobie ją i tak jeszcze dozeruję.
Prawie jestem w kropce. Tutaj na tarczy gdzieś mniej więcej w połowie, gdzie ta czarna kropka. Tylko nie wiem, czy bardziej z lewo, czy z prawa, bo idealnie Maciej nie wyzerował z e, lunety. Będziemy strzelać teraz Kometą Phoenix Star po podstawowym tuningu od W S T. Też dystans dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem metrów, cztery i pół milimetra, śrut ten sam, czyli J S B Exact cztery pięć dwa.
W prawo, ale to... No ale tu mamy, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden mi zszedł w dół, no.
No to dobra, jeden ci uciekł, no ale...
Tu mamy kapsel, no i jeden mi uciekł.
No ale tu widać raz, dwa, trzy strzały obok siebie.
Tak.
Praktycznie jedna dziura, no i tu ci dwa uciekły. No.
Nie, nie, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
Także pięć, no.
Nie, ten nie, tego nie liczymy.
No.
Ten mi uciekł.
No, no to ten ci uciekł.
Także musisz dociągnąć w...
No to ona ma szansę na grosza. Także ja, a muszę dociągnąć, bo ty mierzyłeś tu, tak?
Tak, tak, tak. I ja chyba...
A tu ci chodziło, czyli ja muszę w lewo przestawić ją.
Tak. Ty musisz w lewo ostro przestawić i...
Dobra, to ja sobie przestawię. Okej.
Nie no, bardzo ładnie.
No, jest okej.
Jest, jest.
Okay. Ale co miałem mówić?
Złotówka.
Ja wiem, jakie są błędy. Mój, mi tutaj ściągnęły dwa pierwsze strzały. Potem już, już się tu układały te strzały.
Mhm.
Dlatego, że mi bum, odskakiwał karabin w bok, bo na poduszce tak, tak samo widzisz, miała tendencję do ucieczku, bo on troszkę ma kopnięcie na bok, a tą poduszkę mamy tak mm, wypełnioną mocno, że nam się ześlizguje.
Tak, tak. To tak mi tu odskakiwało. No. Tak, tak, tak. Odbi- ześlizguje i odbija, no, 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 no.
I ześlizguje i odbija. I gdyby nie to, to naprawdę jest potencjał dla jakiegoś dobrego strzelca, że paznokcia by wycinał, nie? Także no.
Także kometa po przeglądzie jak najbardziej tak.
Tutaj jeżeli chodzi o strzelanie, to e, zarówno przy Hatsanach, jak i Komecie mieliśmy ten sam problem. A mieliśmy poduszkę, która leżała nie do góry, że pomiędzy te widełki leżał karabinek, tylko leżała centralnie płasko, była mocno wypełniona, zrobiła się na niej taka górka i po prostu gdzieś nam tam czasem przy tym strzale zrywaliśmy ten karabinek objeżdżał, więc po prostu to są też błędy na tarczy, zarówno w przypadku Hatsana, jak i Komety, więc na takie rzeczy trzeba brać poprawkę, ale widać tutaj, że potencjał na pewno miała dziewięćdziesiątka i Kometa lepszy od sto dwudziestki piątki, ale gdyby w sto dwudziestce piątce wyrzucić Vortexa z gazramą, myślę, że byłoby podobnie.
Żegnamy, dziękujemy za uwagę. Polecamy się na przyszłość i pozdrawiam, hej.
No to cześć.